I lecę helikopterem dla elit.
30 sekund.
Dla elit. <laughs> Dla elit. O Jezu, dodupiają mnie, ty! Pałac Kultury! Jezu! Po Pałacu Kultury, no. Żeż kurde lebele.
15 sekund.
15... Ile?
15.
Ile?
10!
<laughs> Co?
9!
Co ty? Czy normalny jesteś?
8! 7!
A nie dzień jeszcze!
6! 5! 4!
4! 3!
3!
2!
2! 1! Nowy rok! Nowy rok! Nowy rok! Szczęśliwej nowej dupy, panowie!
Coś się rozbiło. Ej, bo... Ej, jest północ, bo szczęśliwego nowego roku, nie?
O nie! Jest!
Popsuł atmosferę.
W dupy myślę 2020!
W dupie 2020 rok! Raz się żyje! Uuu!